Siemka widzowie, dzisiaj jest czternastego lutego, czyli walentynki i dzisiaj zrobimy najlepszą mapę walentynkową. Dobra widzowie, pierw wybieramy sobie taką wyspę i nazwiemy ją Walentynki, wiecie, bo dzisiaj są walentynki, czyli e, po prostu wiecie, dzień, gdzie po prostu no ludzie się kochają, co nie, dobra. Także tutaj sobie czekamy, ty, ty, dobra, już nas wczytało. Jest to świeżo y, zrobiony świat, dlatego no nie ma tu nic. Mm, dobra, weźmy sobie taką ściankę. Dobra, y, weźmiemy sobie takie rzeczy, bo ogólnie widzowie mam taki pomysł, żeby zrobić takie serce fajne, ale to później. Dobra, a więc tutaj zróbmy sobie może pierw podłogę czerwoną, no bo przypomina kolor serca, dobra. Robimy sobie jeszcze tu pyk, lecimy też tutaj, bo to musi być, widzowie, to nie może być takie małe, a efekt końcowy będzie naprawdę mega fajny, dobra. Także tutaj i teraz to serce, to będzie na środku, dobra, tu i widzowie, zaczynamy, robimy to mega fajne serce, dobra, dobra, tutaj pyk, jeszcze tutaj na górze, okej. Dobra, myślę, że to serce będzie fajnie wyglądać, okej, teraz tu lecimy i tu, pyk. Dobra, i tutaj, no i tu się dało, ale już trudno, usunę to, dobra. I tutaj, i dobra, teraz muszę tylko to usunąć. Dobra, uwaga, i patrzcie widzowie, mamy już naprawdę mega duże serce. Dobra, i teraz pasowałoby tylko zrobić jeszcze jedną rzecz, czyli oczywiście, wiecie, krzesła i stolik, żeby wyglądało to romantycznie, dlatego tutaj sobie szukamy, na przykład wpiszmy sobie sklep. Bo w sklepie mogą być, wiecie, jakieś rzeczy, które chciałam. Dobra, przeszukajmy tutaj i uwaga, czy mamy coś? Dobra, widocznie chyba nic. Ale o dobra widzowie, weźmy sobie to, wiecie widzowie, ekran i jeszcze takiego misia. Bo wiecie, mm, po prostu będzie to wtedy jeszcze lepiej wyglądać z takim misiem i on naprawdę kojarzy się po prostu jakby powiedzmy z randką, co nie? Dobra, wychodzimy sobie i teraz patrzcie. Dajemy sobie tutaj normalnie kran, żeby można było sobie umyć ręce, jak po prostu będzie się miało brudne. I teraz dajemy jeszcze te dwa miśki, dobra. Jeden siedzi tu i drugi tutaj, dobra, pyk. Są miśki o, i okej, teraz ogólnie mam taki pomysł, żeby napisać na ścianie I love you, czyli po polsku kocham cię, dlatego robimy to. Właśnie to chciałam zrobić, okej. Dajemy tu i teraz musimy to tylko wpisać, oczywiście wszystko z dużej, żeby było to widoczne, dobra.
I love you. Dobra, jest widzowie, udało się, okej. Dajmy sobie jeszcze emotkę serca, także wpiszmy sobie serce, dobra. Są tu serca, dajmy sobie dwa serca i... Co jest? No nie, widzowie, nie gadajcie. Nie, nie widać tego. Nie, co ja odwaliłem, widzowie, co ja odwaliłem. No nie, i, i teraz nie widać tych liter. No to super. Dobra, robimy to jeszcze raz, ale tym razem bardziej tu. Dobra, i dobra, już widać ten napis, także piszemy jeszcze raz mm, to samo, dobra. Piszemy sobie jeszcze raz I love you, dobra. I mamy gotowe, widzowie.
Cześć, Bambiczek.
Teraz tutaj sobie ustawiamy, tutaj pyk.
Cześć.
Dobra, i, i teraz widzowie dołączył mój, mój widz, dlatego muszę na chwilę ściszyć. Dobra, y, ogólnie tu mamy miśki. Co jeszcze mogę dodać, żeby to było romantyczne? Dobra, o, krzesło, dobra, krzesło. Nie ma krzesła. No nie, naprawdę. Nie ma krzeseł. Czemu? No i w sumie widzowie, tak myślę, że nie ma krzeseł, no to po prostu serio, ja tego szukałem. A może tu będzie coś fajnego? O dobra, weźmy sobie to i jeszcze weźmy sobie taki fajny kwiatek. Dobra. Pyk. Ale widzowie, rozwalam ten komp, bo nie ma kwiatka. Ale dobra, w sumie dajmy sobie kwiatki. Wiecie, może to będzie. Także niepotrzebnie niszczyłem mój komp, ale to tam już nieważne. Dobra, teraz musimy sobie tylko stolik jeszcze jakiś dać. Dobra, tutaj i może będzie, wiecie, jakiś stolik fajny. Dobra, zjeżdżamy. Uwaga, czy zauważy tu jakiś stolik? Uwaga, widzowie. O, dobra. Weźmy sobie może prezenty, wiecie, że prezenty, że czasami jak się daje prezenty, co nie? Na przykład swojej dziewczynie albo swojemu chłopakowi, dobra. Dajmy te prezenty po prostu gdziekolwiek, żeby było dużo tych prezentów. Dobra, dajemy sobie tu i dajemy sobie tu. Dobra, i mamy prezenty, widzowie, dobra. I mamy też to serce, okej. I teraz tutaj tylko pasowałoby dodać ogólnie to, co chciałam, dlatego szukamy tego. Czy to tu będzie? Dobra, widzowie. Ogólnie już w kolejnym sklepie tu szukam czegoś. Dobra, um, nie, jednak tutaj też nie ma tego, co chciałam. A nie, czekajcie, widzowie, dobra, jest. Patrzcie, widzowie, jest ten stół, który chciałem. Wiecie, że jak siedzicie, co nie, i można tutaj, e, wiecie, co nie, wchodzicie, tu siedzi druga osoba i patrzcie, i możecie rozmawiać. Także macie tutaj już dwa krzesełka. Ok, i teraz szukamy już kolejnej rzeczy.
I to będzie w urządzeniach, widzowie. Dobra, szukamy czegoś. O, bariery. Dobra, bariery, widzowie, szukałem. E, I zaraz w sumie zobaczycie, dlaczego szukałem tej bariery. Dobra, teraz sobie dajmy tu, pyk. Dobra. Tutaj sobie powiększymy. Dobra, pyk. Dobra, jest. Dobra, uwaga. I dobra, powiększmy to i... Dobra, widzowie, patrzcie, mamy to już naprawdę mega wielkie. Dlatego teraz musimy to sobie tylko po prostu skopiować i dać to w, w różnych miejscach, żeby ni- nikt stąd nie uciekł po prostu. Jak tę grę już rozpocznę. Dobra, pyk, dajemy sobie tutaj tą barierę, albo może tu bardziej. Dobra, tu, żeby było też tak trochę trawy. Okej, teraz z tej strony i dobra, pyk, widzowie, jest. Dobra, i teraz tu. Dobra, daliśmy. Okej, i teraz lecimy już z kolejnym. Dobra, dajemy sobie tutaj. I jeszcze dajemy sobie, uwaga, tu. No i dobra, widzowie, mamy te bariery, czyli po prostu będziemy tu w środku, ale myślę, że naprawdę mega fajnie to wygląda. Mamy prezenciki, ale czy, ale jeszcze oczywiście panele startowe, dobra, dlatego je sobie teraz tutaj dajmy. Okej, dajemy jeden, drugi. No i widzowie, rozpoczynamy to. Już jest to gotowe, także rozpoczynamy to. I uwaga. Dobra. I widzowie, patrzcie, mamy, mamy tu prezenciki, możemy tu usiąść. Patrzcie, widzowie, tutaj jest widzem, normalnie możemy usiąść. Także siemka widzu, cześć, dobra. I możemy sobie też tutaj tańczyć, jak widzicie, mamy tu mega wielkie serce, tam jest też kran, także ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu, no i na razie.